Do hymnu. Już trwają te zajęcia w zasadzie od piętnastego września. Jest to zajęcia sportowe, gimnastyka lecznicza z panią Stelką, gimnastyka rehabilitacyjna z panem Rafałem Turkiem. Ma być wznowiona joga, ale to dopiero po inauguracji. Są, każdy ma możliwość wstępu na basen. Zajęcia jest muzyka biesiadnia, spotkania, no między innymi tutaj zespół będzie inaugurował piosenką, hymnem Gaudeamus. No i wyjazdy w te wycieczki. W tej chwili mamy niedługo wycieczkę do Polanicy Zdroju. Witam wszystkich studentów, studentki.
Ja jestem bardzo dumny z tego, że nasi seniorzy potrafią się tak zorganizować, potrafią e, wykorzystywać swoje umiejętności, prowadzić tak wiele aktywności. E, I to za to należą im się naprawdę wielkie słowa uznania i podziękowania. E, Rzadko się zdarza, żeby w społecznościach lokalnych była tak aktywna grupa. Mikołajska jest bardzo aktywna. Muszę powiedzieć, że nawet z sąsiednich gmin seniorzy pytają mnie, czy mogą się do naszych seniorów przyłączyć, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku się zapisać.
Gratuluję i życzymy sukcesów.
Uniwersytet Trzeciego Wieku no, skupia tutaj wielu mieszkańców i jest jedną z, jednym z najprężniejszych stowarzyszeń tutaj działających na terenie naszej gminy. Także wszystkim życzę owocnego studiowania i zdobywania jak największej wiedzy.